Siemanko, tutaj Pablo. Dzisiaj materiał typowo pogadankowy, jako że ostatnio było dużo analizy rynku, ale widzę, że te analizy Wam się podobają, a na materiały pogadankowe już zbytnio nie mam pomysłu, bo chyba poruszyłem wszystko, co można już poruszyć, jeśli chodzi o trading i o przygotowanie się do zyskownego tradingu. Ale mimo wszystko dzisiaj temat, który myślę, że jest bardzo ważny do poruszenia, szczególnie w przypadku osób, które chcą zarabiać na prawdopodobieństwie, czyli chcą po prostu być traderami. Także przechodzę do materiału. Dla osób, które nie wiedzą, stworzyłem całkowicie darmowy kurs oraz całkowicie darmowy newsletter, do którego możecie się zapisać na stronie dzunglapablo.pl. Kurs znajdziecie pod przyciskiem Obejrzyj kurs, a jeśli jesteście zainteresowani podjęciem ze mną współpracy, to tutaj znajdziecie wszystkie wytyczne, jak to zrobić oraz materiał wprowadzający do współpracy oraz formularz, który musicie wypełnić, żeby w ogóle podjąć ze mną współpracę, o ile chcecie to zrobić. No i jeśli Was oczywiście zaakceptuję, bo do grupy dołącza około 10% osób przystępujących. Także tylko tyle. I lecimy z materiałem. Także dzisiaj porozmawiamy o jednym z największych błędów osób, które chcą zarabiać z tradingu. I mianowicie jest to pośpiech. Powiem Wam jedną zasadę, którą kieruję się podczas tradowania i którą kierowałem się od początku, od kiedy chciałem po prostu zmienić, że tak powiem, swój dotychczasowy sposób zarabiania pieniędzy na właśnie trading. Zdążysz się spóźnić i zapamiętaj to. Zdążysz się spóźnić. Wiele osób z Was chce osiągnąć coś szybko, prosto, żeby to była droga wymagająca jak najmniej poświęcenia. Jest to wszystko zrozumiałe, tylko że nie tędy droga właśnie. Problem polega na tym, że Wy się śpieszycie, żeby dojść do jakiegoś miejsca, gdzie nie jesteście kompetentni, by w tym miejscu się znaleźć. To właśnie przez to, ile czasu musicie poświęcić, żeby dojść do tego miejsca, możecie w tym miejscu się utrzymać i z tego miejsca czerpać benefity, że tak powiem. To jest coś na zasadzie tego, jakbyście mieli ule. Macie ule i chcecie zbierać miód, jednak nie macie jeszcze stroju i tak dalej, żeby chronił was przed użądleniami. No i co się stanie, jeśli będziecie wyjmować ten miód bez stroju? No będą was żądlić osy, prawda? I w tradingu jest tak samo. Jeśli wejdziecie na rynek bez przygotowania, wszystko was będzie dookoła żądlić. Wyjdziecie napuchnięci jak żaba, z traumą, jak to was wszystko bolało, ile was to kosztowało.
I to wszystko dzieje się dlatego, że nie chcieliście poświęcić odpowiednio dużo czasu na przygotowanie się do tego, co chcecie robić. Tak jak wiele razy już mówiłem w materiałach, w przypadku zakładania firmy, nawet nie zarabiając ani grosza z firmy, którą stworzyliście 2 tygodnie temu, już się zastanawiacie, jak będziecie odprowadzać podatek. W tradingu widzę to samo. Bardzo dużo osób przychodzi, patrzy, że korzystam z prop tradingu, wykorzystuję prop trading jako dźwignię do zbudowania większej ilości kapitału. I już pierwsze pytanie, jakie pada od tych osób, to nie jak być profitowym traderem, tylko jak kurwa odprowadzić podatek. Chłopie, grosza nie zarobiłeś, a ty już się martwisz, jak odprowadzić podatek. Takie konto zdaje 1% osób przystępujących, a wypłatę robi mniej niż 1%. A ty się pytasz, nie wiedząc nic, jak odprowadzić podatek. Sami zobaczcie, jaka to jest pułapka myślenia, w którą wpada początkująca osoba. Nie wykonaliście żadnej pracy, a już myślicie o zyskach, już myślicie o efekcie końcowym. Nie myślicie nawet o drodze, którą musicie przejść do tego, żeby w tym miejscu się znaleźć. Nie myślicie nawet o tym, ile bólu musicie znieść, żeby w tym miejscu się znaleźć. Ile pracy musicie wykonać. Nie patrzycie na to, że ta praca, której unikacie, te backtesty, których unikacie, te zbieranie danych, które unikacie, te porażki, te zapisanie tych beznadziejnych trade'ów w dzienniku tradera, których unikacie, bo wam się nie chce tego robić, bo to jest nudne, prowadzą was do tego celu ostatecznego, który tak bardzo chcecie osiągnąć. Nie cieszy was ta droga, nie cieszy was ten rozwój. Ja na początku swojego tradingu cieszyłem się z każdego stop lossa. Dlaczego? Bo to jest informacja zwrotna. Ja widziałem, co zrobiłem źle. Ja widziałem, że na przykład w tym miejscu popełniłem błąd logiczny, gdzie mam metodę opisaną zero-jedynkowo, co musi się pojawić na wykresie, żebym zawarł transakcję. Mimo to, że nie miałem wszystkich punktów, zajmowałem pozycję. I doszedłem tylko i wyłącznie do tego, że zauważyłem ten błąd poprzez to, że zapisywałem to w dzienniku tradera, a nie na odwrót. A wiele osób tego nawet nie robi. Myśli, że ta praca idzie na marne. Słuchajcie, żadna praca nie idzie na marne w tradingu. Każda minuta backtestingu, każda minuta zbierania danych, każda minuta zastanawiania się nad swoją strategią, optymalizowania jej, to jest progres, to jest droga. Powinna Was cieszyć. Jest takie powiedzenie, bardzo popularne oczywiście, no jest to nadużywane gdzieś tam na mediach społecznościowych i tak dalej, że powinna Cię cieszyć sama droga, do celu, tak? Jest też chyba takie fajne powiedzenie, nie wiem, czy nie przekręciłem. Osoba, która lubi chodzić, zajdzie dalej niż osoba, która lubi kierunek, do którego zmierza. Rozumiecie, o co chodzi? Ten kierunek to są te pieniądze z tradingu. A my musimy zapamiętać jedną rzecz, że pieniądze z tradingu to jest naprawdę efekt uboczny drogi, którą przebywacie i którą się cieszycie, tych backtestów, które wykonujecie, ta praca, którą wkładacie w ulepszanie swojej metody, w poznawanie swojej metody, w tworzenie jej, to jest to, czego większość ludzi nie chce robić, tylko patrzy na to w ten sposób. Ja to widzę nawet od kiedy zacząłem prowadzić Instagrama, z czego się broniłem bardzo długo. Jak osoby myślą w ogóle o tradingu, że to jest takie proste, że wiecie, że to siadasz i to jest kliknięcie, o, DAX mi zrobił 2 koła dolców, wyznaczyłem cel na DAXie, super. Tylko ludzie nie widzą tego, co musiałem przejść, żeby być w tym miejscu, żeby teraz móc na podstawie zebranego doświadczenia, na podstawie zebranych danych, na podstawie wykonanej pracy, żeby to przewidzieć. Żeby wejść w ten trade wedle swoich zasad, wedle swoich założeń. Żeby na przykład nie rozgrywać ruchu, w którym nie mam pojęcia, co się dzieje, na przykład podczas danych, tak? Na przykład ta świeca tutaj. Że to nie chodzi o to, żeby łapać każdy ruch, tylko rozgrywać to, co masz przetestowane, co masz zapisane, dane, które masz zebrane, setupy, które znasz, gdzie wchodzisz na wykres i nie ma zastanawiania się, co masz zrobić. Masz warunki ze swojej metody i odpalasz trade. Nie ma o czym myśleć. Tu nie ma nad czym się zastanawiać. Ja nie wchodzę na, nie wiem, jakąś grupę tradingową i piszę: chłopaki, myślicie, że DAX pójdzie w górę? Bo mam longa. Nie, to nie o to chodzi. Jeśli tak robisz, to jesteś skazany na porażkę. Absolutną porażkę, bo nie ufasz sam sobie. Tylko musisz wejść i zapytać jakiegoś kaszojada, co on myśli o twojej pozycji. Ja mam w dupie, co kto myśli o mojej pozycji. Dlatego robię codziennie daily update, zapowiadam transakcję przed i zobaczcie. Zobaczcie nawet na to, jak osoby reagują. Osoby, które mi kopiują, dajmy na to, wejdzie jakiś trade życia. Tak jak jest to kilka razy. Przewidzę jakiś dołek. O, Pablo, ale ty jesteś super. I tak dalej. I tak jest od kilku lat. A się pomylę? <laughs> Jak tam twoje shorty? <laughs> Jak tam twoje longi? <laughs> No i wiecie, dlaczego to się dzieje? Bo ci ludzie nie rozumieją w ogóle, o co chodzi. Nie wiedzą, czym jest trading, nie wiedzą, czym jest zarabianie na prawdopodobieństwie. Oni nie są w stanie tego pojąć, że ja, tracąc na tradzie, dajmy na to 2 koła dolarów, gdzie to jest 2% kapitału, który ryzykuje na trade, Ja w długim terminie dalej jestem profitowy. To jest jedna transakcja z tysięcy, których oni nie widzą. Oni nie patrzą w ten sposób na trading. Tylko patrzą na podstawie właśnie tego efektu ubocznego, jakim są pieniądze w tradingu, nie? Czyli straciłeś. Jesteś słaby, bo straciłeś, a to nie jest prawda. Każdy trader, kurwa, traci. Każdy. Ja też tracę pieniądze. Tu nie chodzi o to, że ty masz mieć 100% skuteczności, bo nikt nie ma na świecie, nikt nie ma 100% skuteczności. Możesz mieć nawet 30% skuteczności i być zyskowny, tak, 30, nawet 25, nawet 21. Tak, wystarczy taka skuteczność, jeśli masz odpowiednie zarządzanie ryzykiem. I możesz być profitowy. Pamiętajcie, zdążycie się spóźnić. Śpieszcie się powoli. Trading to jest długoterminowa gra. Tu nie wchodzi się po to, żeby zarobić na jednym strzale i uciec. Nikt o tym już nie mówi. I nikt nie będzie o tym mówił. I to jest informacja, którą chciałem się dzisiaj z wami podzielić. Nie brudźcie sobie oczu. Jeszcze jedna rzecz. Dla osób, które siedzą tylko w krypto, bo największy problem jest właśnie osób, które siedzą tylko w krypto, bo mają zerowe pojęcie o tradingu, bo w branży krypto za słowem trading stoją takie mity, jak dźwignia ma znaczenie, dźwignia cię wykosi i tak dalej, dźwignia utnie ręce i wiele innych bzdur. Oni nawet o zarządzaniu kapitałem nie mają pojęcia. Nie mają pojęcia w ogóle, o czym jest wielkość pozycji. O strategii żadnej nie mają jakiegokolwiek pojęcia, tylko wkładają wam do mordy bzdury i wy to powtarzacie i potem się dziwicie, że krążycie w spirali tradingowego gówna. Okay? I tak sobie latacie po tym świecie tradingowym w krypto. I patrzycie na przykład, o 2000%, ale super, nie, kozak. Tylko wiecie, że ten procent nie ma znaczenia, bo jeśli ja zaryzykuję 1% na pozycję i zrobię 2000%, to nie jest 2000% na całym kapitale. To jest nawet plus 5% na pozycji, na całym portfelu. Zrozumcie to. To jest iluzja, te procenty to jest iluzja. Ja też robię po 3000%. Też wam wklejam takie screeny. Czy to znaczy, ja zrobiłem 3000% depo? Nie.
Zrozumcie to. Tak nie wygląda trading. Zwroty rzędu 20-30% w skali miesiąca to jest zajebiście kurwa wielki wynik. Oczywiście da się zrobić większe. Tylko tu chodzi o to, żeby być konsekwentnym w robieniu tych profitów, a nie, że zrobisz 50%, bo nie zarządzasz kapitałem w jeden miesiąc, a w następny kurwa zrobisz minus 40. Pamiętajcie, trading to długoterminowa gra. Tak jak myślicie o tym biznesie, tak samo myślcie o tym. To jest rzemiosło. Jak zajebistym spawaczem nie będziesz po dwutygodniowym kursie, tak samo traderem. Zrozum to. Praca, jeszcze raz praca i dopiero wtedy efekty i efektem ubocznym pracy, którą wykonujesz, są pieniądze. Pozdrawiam.